Oryginalnego prezentu pod choinkę wstąp do Plastyka zachęcają i uczniowie, i nauczyciele. W Zespole Szkół Plastycznych trwa kiermasz prac wykonanych na lekcjach przez młodych twórców.
W koszalińskim Zespole Szkół Plastycznych opustoszały pracownie tematyczne. Prace, które w nich powstały, trafiły na hole i korytarze. Powód: przedświąteczna wyprzedaż obrazów, rysunków, wyrobów ceramicznych, rzeźb i wielu innych nietuzinkowych przedmiotów.
Są to prace indywidualne tak naprawdę, bo zależą tylko od tego, co uczeń chciał zrobić. Nie jest to narzucone jakby, nie jest to masowa produkcja. Są to po prostu unikatowe prace, których inaczej nie można dostać, nie są powielane, są jakby to jedne, jedyne egzemplarze.
Wyprzedaż uczniowskich prac to już w plastyku tradycja. Na początku grudnia placówka staje się rajem dla amatorów niepowtarzalnych prezentów. Ceny wyrobów rękodzieła artystycznego zaczynają się już od kilku złotych.
Nauczyciele przedmiotów artystycznych dokonują wyboru i starają się przygotować taką ekspozycję, żeby mogła zadowolić różne gusta, ale tak, żeby była dostępna dla każdego odbiorcy również pod względem ceny. Dlatego są prace, które y, można kupić za kilka złotych, ale także i takie za kilkadziesiąt czy kilkaset.
Prace młodych, uzdolnionych uczniów Zespołu Szkół Plastycznych można kupić w budynku placówki do dziewiątego grudnia. Wyprzedaż prowadzona jest od godziny dziesiątej do siedemnastej.